Zapewne macie wiele satysfakcji z wyników osiąganych w pracy dydaktycznej, bo przecież nie ma dla nauczyciela większej nagrody niż to, że uczeń przerasta mistrza. A ta liczba przyszłych mistrzów, bo przecież ci uczniowie są przyszłymi mistrzami w różnych dziedzinach życia, napawa optymizmem, że włocławska szkoła osiąga coraz lepsze wyniki. Prawda jest, że w rankingach ogólnokrajowych różnie to bywa, krótko rzecz ujmując, ale jesteśmy na ścieżce wznoszącej. Możliwości szkoły są ograniczone czasowo i w ogóle jako możliwości, jeżeli nie ma wsparcia rodziny. Stąd też im większy nacisk Państwo kładziecie na pogłębianie i wzmacnianie procesu wychowawczego, a nie tylko zdobywania wiedzy, tym większe szanse mamy, że nasi zastępcy, następcy będą mieli mniejsze kłopoty z pokoleniem, które dorasta. I tego Państwu i sobie serdecznie życzę.